Ale się biedactwu spać chciało już.
Dzień dobry, tak w ogóle. Ola mówi, że jesteśmy na miejscu. Na miejscu to znaczy gdzie?
Tak, dzień dobry. W ogrodzie botanicznym, znaczy na parkingu przy ogrodzie botanicznym.
U M C S Ogród Botaniczny. Jest chyba otwarte.
Nie no, jest, jest.
Mało samochodów.
Więc spokojnie przejdziemy się z maluszkiem na spacer.
Witamy w piątek. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego. Wpadliśmy na pomysł, żeby pojechać z małą na spacer do ogrodu botanicznego, żeby nie chodzić już tam po tym wąwozie ciągle. Więc dzisiaj jedziemy. Mam nadzieję, że nas tam nie zapłacze. Kwiatki jej się spodobają?
Właśnie. Będzie spała, bo się najadła.
Dobra, lecimy. No to idziemy.
Mało samochodów na parkingu.
No, ale zobacz, jak słońce wyszło, no? Pytałeś się, może bez maseczki można chodzić?
Nie, ale pani jak kupowałam bilet, to nie miała maseczki.
No i jesteśmy w lubelskim U M C S-owskim Ogrodzie Botanicznym. Ile wejściowa kosztowała?
sześć złotych.
Nie?
sześć złotych za osobę.
A za mało płaciłaś?
Nie.
Pytała coś?
Nie, no ja się pytałam, czy też dziecko, to za malutka jest.
Pytała się, ile ma lat?
Tak, chyba widziała. Do góry czy na dół?
Nie wiem, bo my tak idziemy, ale nie oglądamy tej, tej roślinności. Nie czytamy w ogóle na przykład.
Bignoniaceae Campsis radicans.
A ile możemy tu przebywać?
Nie ma ograniczeń, do siedemnastej jest otwarte.
Bo my przyszliśmy dla małej, a ona cały czas prześpi, nie zobaczy nawet jednego kwiatka, ani żadnej roślinki i co?
No ale nie zobaczy, bo ona będzie spała.
Zostałem trochę w tyle. Muszę ich dogonić. Dobrze, przynajmniej, że z górki. Czy skończyłaś U M C S?
Nie.
Nie? Czy nie znasz na tym?
Teoretycznie mój kierunek powinnam się znać.
Ola, oni naprawdę tych nazw się na pamięć muszą uczyć? Ephedraca... E, prze, przęśl chilijska.
Którędy mamy iść?
Nie mamy terenowego wózka.
A ten daje radę jeszcze, nie? Także tak, malutka już ma ile na dzisiaj?
No jedenaście tygodni.
Dwa i pół miesiąca prawie, czy jeszcze nie?
No.
czternaście. Nie, dzisiaj dwudziesty drugi.
No. No prawie.
osiem dni. No nie, dwa miesiące i tydzień.
Malutką wąską ścieżeczką?
Którędy? Ale tłumy dzisiaj?
Mało wąską. Spokój, dobrze. Nie wiem, czy dobrze idziemy, najwyżej wrócimy.
Co tam u naszej małej słychać?
Śpi.
Ale od ostatniego nagrania już minęło parę ładnych tygodni.
No, rośnie, zmienia się.
Już pięćdziesiąt procent jest większa.
Tak, już ma ze sześćdziesiąt centymetrów i pewnie już troszeczkę więcej wagowo, bo jest co.
Ostatnio miała pięćdziesiąt siedem? Nie pamiętam już.
Tak. Ale mierzyłam ją, jak leżała na brzuszku, to już ma sześćdziesiąt.
Chyba idziemy tam, gdzie się kończy już droga nam.
Chyba będziemy musieli zawrócić.
Taka asfaltowa.
Ja też przegapiłam ten hotel.
A tu mamy hotel Botanik. To chyba za ogrodem już. Dla mnie to wygląda jak taki mały cmentarzyk roślinek.
Nie.
Nie było tam żadnej mapy za free?
Nie dała mi pani żadnej mapy. Ale tam masz fajną drogę i...
No ale w kółko chodzić nie będziemy też. Julcia. To jest różanecznik żółty. Gabciu! Tutaj są strzałki, gdzie jest kierunek zwiedzania, żeby nic nie pominąć. A co to jest?
Wiatr trochę wieje, więc będzie to test mikrofonu kolejny. Jak się sprawuje.
Wierci się, ale chyba metki ją o te załaskotały w nosek.
Powiem Ci, że ja nie wierzę, że są osoby, które znają te wszystkie roślinki.
Ale jest taki kierunek jak ogrodnictwo i oni muszą znać.
Ola, poczekaj, popowiadaj coś.
Poopowiadaj.
Aha.
Wiewiórka!
Nie złapałem wiewiórki.
O, tam jest.
Jest wiewiórka, jest wiewiórka na drzewku.
Ale fajna.
Normalna ruda wiewióra.
Ale ona nie jest taka ruda, ruda.
Jest.
Nie, taka brązowawa jest.
Mam nadzieję, że nas nie zaskoczy deszcz, bo na to nie jesteśmy przygotowani. Mamy co prawda jakąś tam folię tutaj. I wózek przykryjemy. Ale my będziemy przemoknięci.
Grunt, że Julka nie będzie.
Musisz po co ci do okulary?
A wiesz co, chyba tak. Wcześniej to słońce było, a teraz mi się nie chce ich zdejmować. Zaraz ich zdejmę.
To nie, no sobie, bo się nie przewróć. Szkoda, że się zachmurzyło trochę, bo już nie będzie tak ładnie to wyglądać. No ale cóż. Szukam mapy ogrodu botanicznego, żeby nie pominąć żadnej ścieżki. Musiałem mapę włączyć na Google, bo nawigatorka.
Jak zwykle.
No wylądowaliśmy przy wejściu z powrotem, czyli zrobiliśmy jakieś koło. A jeszcze trzy czwarte tego ogrodu jest
Przed nami.
do przejścia.
Wytrzęsie niuńkę. Jak się zatrzymamy, to będą oczy jak pięciozłotówki, bo co się dzieje?
Może nie.
Jak nie?
A dzisiaj taki, taki spacer to w sumie mamy taki test, bo mamy w planie w najbliższym tygodniu jeszcze pojechać trochę dalej do Parku Narodowego.
Zobaczymy, jak wytrzyma Julka dzisiaj.
Co się wydarzy, jak będzie dobrze, to za dwa trzy dni pojedziemy sobie do... Gdzie? Do Polskiego Parku Narodowego. Tam byliśmy, przeszliśmy wcześniej, co to było? Przeszliśmy jedną... A może moja nawigacja, bo nie wyłączyłem.
A, mhm.
Że może wchodzimy w niedozwolone miejsce. Nie, dobrze, idziemy na dół. Do tych bajerów, bajorków musimy wejść. I do Dworek Kościuszków.
Gdzie byliśmy w Poleskim Parku Narodowym? Na jednej ścieżce dydaktycznej, ale to chyba w tamtym roku w...
Jak się nazywała ścieżka?
A nie pamiętam.
Dąb Dominik.
A no tak.
No dąb był.
No.
No i mamy jeszcze... Tam jest ze cztery, pięć, sześć może ścieżek.
Ale nie wszystkie są z wózkiem.
Ale z wózkiem to będziemy mogli jakby dwie. Ale to też nie jednego dnia. Być może pojedziemy dwa razy. A z Lublina to jest jakiś tam jakaś godzina drogi. Jest dobra trasa, więc... Gdzie my teraz idziemy? Tu?
Czy tu?
Tam.
O, tu mam jakiś dom, Dominik. To nie jest dom chyba.
To nie jest dąb.
Się nie mądrzyj, zaraz zobaczymy, co to jest. No to co to jest?
No na pewno nie dąb.
No to dobrze, no ale co to jest?
Nie wiem, ale nie dąb.
Ale blisko. Klon srebrzysty, Ameryka Północna. Może koła wytrzymają te wertepy tutaj.
Weź jej ten, ustkę.
Weź kurde, bo mnie cały czas swędzi to. Ta metka. Zrób coś z tym.
No, a co mam zrobić? Odgryźć? <laughs>
Patrz, ktoś zdmuchnął dmuchawca w połowie. Tylko czekałaś, aż się wypierdzielę, nie?
Myślałam, że wyrżniesz, ale no cóż. Chodzisz na górę? A my siądziemy.
Dobra, schodzimy na dół. Ola została, bo oczywiście przecież z wózkiem tutaj nie wejdzie.
Ale Julka tutaj ma dźwięków. I ptaszydła, i woda. A to ją uspokaja i sobie śpi spokojnie.
Kierunek zwiedzania okazał się być słusznym kierunkiem. Tym bardziej, że muszę skorzystać z toalety. No to jedno. No to idziemy dalej. No chodźmy. Chodźmy. A tutaj mamy roślinki bagienne.
Wytelepie, jak się, zatrzy- jak się zatrzymamy, z mamą rozmawiam. Jak się zatrzymamy, to będzie. Ona zasnęła tak jak ostatnio, czyli koło czternastej. I teraz pośpi do szesnastej. No, może siedemnastej. I później pójdzie spać o dwudziestej.
Oby tak było. A ja myślę, że zaraz zacznie płakać.
No będzie tak.
Kiedyś było tam wejście na wprost. Jak nie było obwodnicy. A tu mam obwodnicę. Znaczy obwodnicę, część jakby obwodnicy, czyli wiadukty, które wyprowadzają na obwodnicę.
I teraz z powrotem.
<laughs> Co, nie ma przejścia? Schodki są? Nie poradzisz sobie?
No chyba, że ten wniesiesz.
Wniesiesz ty. Dzisiaj ty obsługujesz wózek.
Nie no. Nie, nie wnosisz czy wracamy?
Czemu mam nie wnieść? Ale pachnie ten bez. My się tu wspinamy po co, powiedz?
Dworek.
Jaki? Mówiłem?
Kościuszki.
Nie Kościuszki.
Jaki?
Inaczej. No czytałem.
No nie wiem, Koś, Kościuszkowski?
Ci.
Kościół, Kościuszków? <laughs>
Telep, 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 telep.
Tato, pomóż.
Jedziesz. Szkoda, że nie mam bicza.
No weź, weź, bo ciężko jest.
Oczywiście, jak jest ciężko, to ojciec. Kurde. Proszę.
Dziękuję.
I mamy dworek. Żal.
Powiem Ci, Ola, że się robi chyba stary, bo to nawet ładnie tu jest. Nie wiem, czy tak było wcześniej, czy nie. Nie wiem, czy tak było zawsze.
Fajnie.
A tu jest jakiś parking?
Nie, bo to jest pozamykane. Tutaj nie masz kasy.
Słucham?
Nie, wejście pewnie też kiedyś było.
Co jest?
Tylko pewnie jest już zamknięte. Znaczy no na pewno jest zamknięte.
I tu buraki było sadzone.
Na pewno.
No buraki.
Aha.
A co jest? Tu? Jest. A tu mamy nic, po prostu zejście tu jest. Powoli będziemy się zbierać i wychodzić. Która jest godzina? O której my tu weszliśmy w ogóle? Masz bilet tam? Godzinę na bilecie?
Pewnie tak, no ale wyszliśmy po czternastej.
Jest szesnasta, czyli zajęło nam to
No, dwie godziny.
dwie godziny.
Ale spokojnie. Bardzo powolutku. Czekaj, stój, trzymaj. Ja muszę wsadzić nos piwą.
Piesko ucieka! W ostatniej chwili.
Na pewno. Sam wypuściłeś. Głupie zabawy.
Dopiero zobaczy, jakie będą głupie zabawy, jak będzie rozumiała już parę rzeczy. Do psikusy.
Aż się boję.
I wychodzimy powoli z ogrodu botanicznego. Jesteśmy już... No właśnie tak nie wiem, gdzie jesteśmy. Widzę, tylko tam nie ma takiego na... Nie ma dobrej drogi dla wózków.
Nie jest źle. Mięciutko sobie teraz przynajmniej nie telepię się.
Ja mówię tam. Ale zobaczyłaś kwiatków, pszczółek, wiewiórek.
Hmm? Za malutka jest, żeby oglądać. Jeszcze troszkę.
Jak tam? Podobała się wycieczka?
Tak, a maluszek już się wierci, więc...
Wierci się?
Mhm.
Chciałem tu siedzenie może do tyłu przesunę trochę. To nie ma większego znaczenia, ale może coś pomoże. Dobra, gdzie jedziemy?
Do domku.
Do domu, tak?
Mhm.
Dobra. Także jedziemy do domku.
Jeszcze chyba bankomat, tak? I apteka.
Bankomat jeszcze i apteka. Dobra, jesteśmy w domu. Wycieczka się udała, deszcz jednak nie padał, także nam się udało. Fajne miejsce, warte odwiedzenia z maluchem. Chociaż mała nic nie zobaczyła zresztą. No za mała, żeby coś zobaczyć. W ogóle nie była zainteresowana tym.
Cały czas śpi.
Dobra, rozbieramy ją. Śpi, ale ona jadła o której? O czternastej, tak? Także ze trzy godziny już minęło, więc jak się obudzi, to z krzykiem. Bo się dowie, że jednak jest głodna bardzo. Do zobaczenia, do następnego. I oglądajcie też poprzednie, jeżeli ktoś nie widział filmów. Tam są, możecie kliknąć sobie subskrypcję i zostawiajcie łapki w górę. Dzięki, na razie.